Tutaj Alex postawił KFC.
Siema wariaty, tu ChruPek, dzisiaj gramy w grę.
Minecraft.
Tutaj wchodzisz na schodek i tutaj zamawiasz. I tutaj jest menu.
No. A tam pająk jest.
Bardzo rozwinięte, co nie? Pokażę ci wejście dla personelu.
Okej.
To jest cały mechanizm. Troszkę skomplikowany. I teraz patrz, wrzucamy kuraki. Trzeba dużo wrzucić, bo inaczej maszyna nie zadziała. Chodź, idziemy na wejście z przodu. I zobacz, tu jest dźwignia.
No.
Jak ją odpalimy? I teraz w skrzynce nic nie było. Zobacz, co teraz jest w skrzynce.
O. Pieczony kurczak, 6 sztuk.
Lava, chicken, Steve lava chicken, chicken, uuu, mama chicken, mama dupę, uuu, super spicy, lava hapa. Jakby co, w skrzynce było 6. To na ci już tyle i nara wariaty.